O, ty możesz mi książki, książki, ja mam dużo książek, więc książki zamiast tego, okej, kozak. Dobrze, co tam sprzedajesz? No znowu nic ciekawego, jesteś beznadziejna, ale dawaj mi to. Czemu masz takie wysokie ceny? Czyżby ktoś cię uderzył? Czyżby ktoś cię uderzył? <laughs> Gdzie jest farmer villager, który tam przed chwilą był? No halo! Jest, jesteś, dobrze, najsik, wariacie, słuchaj, mam to. Dobrze, kolejny emerald. Ha, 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 ha. I teraz mamy chyba odpowiednią ilość emeraldów, aby kupić owy znacznik i nazwać naszą owieczkę, aby mogła z nami walczyć. Cyk, jest, mamy to. Znacznik, cyk, bierzemy. I teraz nazywamy owieczkę tak, jak <laughs> powinna być nazwana, bo oczywiście głupek Wojan popełnił błąd, jak zwykle. A! Uuu, czemu muszę zawsze takie głupie błędy popełniać? Dobra, jazda, cyk. Chowa- kowadło, cyk. I teraz przez z małej litery, jeb, podłoga, okej. Mamy to i teraz jazda. Mianuję cię jeb podłoga z małej litery, cyk. Jest! Mamy tęczową owieczkę, zmienia kolory. Uuu, ale najsik, dobrze. Słuchaj, będziesz z nami walczyła przeciwko Witherowi? Będziesz czy nie? Musisz złożyć przysięgę. Ja, owieczka jeb, e, podkreślnik e, przez z małej litery, przysięgam, że będę broniła Wojana w walce z Witherem. Zmień kolor, jeśli przysięgasz. O, przysięga, dobrze, bardzo dobrze.